Artlist.io.
W tym odcinku pokażemy interwencję z poprzedniego mikrocyklu treningowego, a także ze spotkania ligowego, które odbyło się w ubiegłym tygodniu.
Music licensing reimagined.
Jeżeli chodzi o sytuację teraz, bramkarz ma pierwszy etap sytuacji, bramkarz ma patrzeć tylko na zawodnika zagrywającego piłkę. To jest około 7 metrów od słupka wzdłuż linii bocznej. Ustawienie kątowe, tak by być w stanie też wykonać interwencji w przypadku strzału na słupek, ale również przeciwdziałać zagrożeniu, którym jest napastnik. I podzielimy sobie to zadanie na trzy etapy.
Artlist.io.
Pierwszy etap, bramkarz patrzy na zawodnika z piłką. I drugi etap już tutaj dodaliśmy, zawodnik może uciekać tak, by bramkarz go nie widział w różne strefy pola karnego. Teraz nie miał szans bramkarz, dlatego że nie widział, gdzie jest zagrożenie napastnika. Zaraz będziemy sobie temu też przeciwdziałać.
Music licensing reimagined.
Tutaj dobry wyblok, reakcja na piłkę. Generalnie patrzenie na piłkę daje nam to, że możemy ją szybko przeciąć, gdy jest blisko nas, czy też obronić, gdy jest strzelona w bramkę. I tu właśnie widzimy przecięcie wrzutki w zasięgu, była koncentracja na piłce. Tutaj też dobre skrócenie w czasie, wyblok, stabilna postawa na nogach w momencie strzału. Jest ważne, by zdążyć ją przyjąć, nawet kosztem trochę zatrzymania się z dalszej odległości.
Artlist.io.
Tu też skrócenie, zatrzymanie przed bramką. I tu już właśnie włączyliśmy sobie patrzenie na napastnika. Daje nam to, że możemy, nie patrząc na piłkę, patrząc na napadziora, wyrosnąć przed nim, tak by po prostu on nie miał sytuacji strzeleckiej. Ale nie zawsze jest warto to robić, także to już trzeba intuicyjnie podejmować decyzję, ale chodzi w tym ćwiczeniu o przerzutność uwagi.
Music licensing reimagined.
I w tym trzecim poziomie było możliwość patrzenia raz na zawodnika z piłką, raz na napastnika, by szukać dobrych momentów, ale też mogła być wkręcona z tego bramka, więc trzeba było to mieć na uwadze, po prostu przekierowywać swoją uwagę. Taki trening przerzutności uwagi w tym ćwiczeniu zrobiliśmy, a kolejne zadanie już związane z szybkością reakcji. Może nie najlepiej widać, ale po strzale już będzie to, o właśnie, lepiej zauważalne. Po drodze między zawodnikami stoją dwa płoty, przez które piłka dostaje różnej rotacji. Jest to równia wznosząca.
I tutaj drugi strzał był od trampoliny. Napadzior z półobrotu piłkę z powietrza uderza po odbiciu jej od trampoliny. I na przemian mogły wystąpić różne strzały, czy to z ziemi piłka dorzucona od płotu, czy też rzucona w trampolinę i uderzona pierwszym kontaktem. I teraz przechodzimy do spotkania ligowego.
Music licensing reimagined.
Pierwsza sytuacja, dobra interwencja, szybkość reakcji była zbita piłka, też przemieszczenie się, dobre ustawienie w środku bramki, by być gotowym do tego typu interwencji. Tu już nie było tyle szczęścia. Zobaczmy jeszcze raz. Warto jest podejmować czasami decyzję przeniesienia jednak piłki, nie szukać za wszelką cenę chwytu, tylko się zdecydować na to, by przede wszystkim mieć spokój, by zabezpieczyć bramkę przed jej utratą, nie ryzykować, bo ta poprzeczka to nigdy nie wiemy, gdzie się odbije, więc na przyszłość warto jest mieć to na uwadze, żeby czasami nawet lekką piłkę próbować przenieść.
Artlist.io.
Jeżeli chodzi o drugą bramkę, zdarza się tak, że napastnik ma przewagę, zgubił obrońcę, przeskoczył i był dobry, przypadkowy trochę strzał na słupek plecami, ale udało się to zneutralizować.
Music licensing reimagined.
Dobra, tam była działalność też na przedpolu, przeczytanie kilku wrzutek. Tutaj nie było szansy wyjścia, więc zostanie na linii. Interwencja, strzał był jak najbardziej do obrony, dobre sparowanie do boku, nie było przez to możliwości dobitki. Tutaj też przeczytanie, skupienie na piłce było i neutralizowanie zagrożenia, a tu dobre skrócenie w 1 na 1, stabilna postawa na nogach blisko od napastnika, cała bramka zamknięta.
Artlist.io.
Miał bardzo trudne zadanie, żeby strzelić i o to chodzi, żeby na tyle mu utrudnić życie, także dobra robota. Kolejna sytuacja, rzut wolny. Aczkolwiek tu było przewinienie, nie ma tutaj bramki, odgwizdane jest przewinienie, ale uważajmy, żeby nie robić niepotrzebnych kroków na bliski słupek, gdy piłka jest grana na dalszy.
Music licensing reimagined.
I ostatnia sytuacja tutaj dobre było, patrzmy jeszcze raz, ustawienie kątowe, obrona pierwszego strzału, przede wszystkim obrona bramki nas interesowała i dobitka intuicyjnie, dobra robota, mecz do przodu.